Koło zębate. Jest to koło, które napina łańcuch na przenośnikach tutaj z odrzutnika co idzie. Widać, że łożyska są do kitu. Coś tam sobie pobrzękują. No, te koło w ogóle jest, nie wiem czemu, te śruby powinny być z nakrętkami w tą stronę, tak mi się wydaje. Widać kolor miodowy łożyska. Spróbuję je rozkręcić na początek. Gdzieś te nakrętki w kluczu zostają. Szóstki. Szósteczki, nakrętki malutkie. Dobra. Zostały wszystkie w kluczu. Ale to mi nic nie przeszkadza, że one tam zostały. Teraz tak, czy tu jest, tu powinien być według mnie pierścień zewnętrzny. Czy on tu jest? Jest, ma uszy. Czyli będzie go można zdjąć. Tu jest tylko jeden pierścionek, bo te talerzyki trzymają to łożysko na swoim miejscu, żeby nie wypadło. Tu jest widać, że to jest dwadzieścia pięć zet, ale coś te szczypce, albo ten pierścień jest do kitu. Mogą sobie z nim poradzić. No, chyba wyjdzie. Albo pierścień już tam ma jakieś. No. Nie wiem, czy te końcówki już się gdzieś tutaj zrobiły zaokrąglone. Ale dwadzieścia pięć zet wyszedł. Jeszcze miodowy, oryginalny kolor, czyli fabryczny. trzydzieści sześć lat ma. Można to już zakiem tego rozbierać. Na początek środek. Trzeba by było ten czop wy-, wybić tą tulejkę ze środka. Może wyjdzie, a, a jak nie, to z łożyskiem wyjdzie. Zazwyczaj wychodzi z łożyskiem. Ale wychodzi sama, proszę bardzo. Bardzo się cieszę, że wyszła sama. Widać, że miedziowana, fabryczna. Nie wiem, czemu oni to mie-, miedzią pokrywali nieraz te, te powierzchnie. Czy to wyjdzie? Łożysko chyba już bez problemu. Tak mi się wydaje, że wyjdzie bez problemu. A z zębatki to idzie lekko. Tak patrzę, żeby to złapać. No i to jest łożysko sześćdziesiąt dwa zero pięć. Fabryczne jeszcze. Bo malowane w kolor kombajnu. Ono tu w ogóle miało z tyłu jakieś, widzę, przejścia, przygody. Ktoś się otwierał czy coś? Trudno powiedzieć. Ale jest to fabryczne miodowe łożysko z roku osiemdziesiątego siódmego. I tyle lat chodziło. trzydzieści sześć lat w tym kombajnie. No niesamowite. No ale tutaj te, te, te kółko się trochę nudzi w kombajnie. Nie ma tu zbyt wielkich obrotów, obciążeń. Czasami ten łańcuch jest tak luźny, że to kółko tylko tyle, że się kręci. Mam tuleję wyczyszczoną, elegancką. Tu jest taki duży, duży otwór w tej tulei, bo mimo, że to jest tak maleńkie koło zębate, to jest na śrubie szesnastce aż przykręcone. No tam są dosyć duże siły, bo ten łańcuch jednak tam napędza te przenośniki z dosyć dużą siłą. Tam nie ma, nie ma tam żartów. Obroty też są jak na takie łańcuchowe przekładnie dosyć, dosyć. Tam strach zaglądać zawsze, jak to się wszystko obraca. Coś tam może strzelić. Dlatego są osłony. Mamy łożysko sześćdziesiąt dwa zero pięć. Oczywiście dwa R S. No i na początek sobie je wcisnę na tuleję N S K Kielce.
Powinno, powinno bez większego oporu wejść. Wszystko jest wyczyszczone, ale mimo wszystko coś się tam dzieje. Mocno się działo. Ciasno będzie siedzieć tutaj na tej tulei. Tu idzie dwadzieścia pięć zet pierścionek, którym wcześniej walczyłem, żeby go zdjąć. Teraz chyba nie będzie tego problemu, bo to jest wszystko wyczyszczone. Dobrze, siedzi. Nie słyszałem takiego strzału, ale, ale siedzi. Czasami tak skoczy i słychać piękny taki trzask. No i mamy łożysko na tulei. Teraz koło. To jest koło Z dwadzieścia miodowe. Powiem, że te koło, ono już ma tutaj trochę takie minimalne zagłębienia po łańcuchu, ale tego koła nie proponuję wymieniać na nowe, bo ono jest bardzo ładne, to raz, a dwa, że te nowe może nie mieć z takiego materiału być zrobione jak to. Ono ma dwadzieścia, trzydzieści sześć lat i naprawdę wygląda świetnie, te koło. No i teraz trzeba te łożysko tak wycentrować mniej więcej na środku, nie za głęboko. Ono by przeleciało, bo nie ma żadnego oporu przecież z drugiej strony, ani nic. Nie wiem, ile tam ono ma wystawać, ale myślę, że tak ze trzy i pół, cztery milimetry, no trzy i pół, no gdzieś tyle. Co to teraz się ułożyło samo. Tak mi się wydaje. Mniej więcej na środku powinno być. No jeszcze by można było minimalnie je pchnąć, ale to dosłownie minimalnie. Może, może niecały milimetr. Bardzo malutko.
Dobra. No, jest praktycznie na środku. Teraz trzeba założyć pokrywy. Też tu widać jakieś pozostałości farby miodowej. Się zastanawiałem, po co, skoro to są oryginalne było łożysko, to po co ktoś tu zaglądał? Ktoś po prostu je przesmarował. Ktoś zaglądał tylko po to, żeby smaru dołożyć do tego łożyska. Nie wierzę, żeby w innej sprawie, skoro jest nowe łożysko niewymienione, tylko jest stare, miodowe, no to, to dlaczego ktoś talerzyki rozkręcał? Musiało bardzo szumieć, nie było łożyska na stanie. Akurat. Tu idą śruby M sześć razy dwadzieścia i tu idą podkładki sprężynujące na wierzch. I trzeba też wiedzieć, że w tym kole yy, tutaj nie idą żadne płaskie podkładki i że te śruby idą nakrętkami na wierzch. Na pewno jak ktoś Bizona widzi, widział wiele razy, to charakterystyczne jest to, że te, na, że te śruby jest wi- widać po prostu te nakrętki na tych śrubach. Nie są gdzieś tam z tyłu schowane. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby to pozamieniać. Ale to taki drobiazg, czy z tej strony, czy z tej będzie chodzić, nie? Ale, ale tylko taka, taka moja uwaga dla tych, co robią wszystko jak ma być w oryginale. Tak jak na przykład bizony kolekcjonerskie M sześć razy dwadzieścia trzy sztuki. Pokrywy się tak przykręca. One trzymają łożysko, żeby się nie wysunęło. Myślę, że bez nich to by ono wypadło. Tu są bardzo duże obciążenia na tym łańcuchu. No i jest gotowe. Patrzyłem niedawno, ile takie coś kosztuje. To byłem zaskoczony, że prawie dwieście złotych kosztuje taki koło zębate napinające. Z jednym łożyskiem. Tu nic nie ma w sumie. Bardzo prosta konstrukcja. Będzie pięknie pracować. Jestem bardzo zadowolony. Wymienione miodowe, miodowe koło ma łożysko. Koło Z dwadzieścia, czyli jest dwadzieścia zębów w tym kole.